W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Attendite a falsis prophetis, qui veniunt ad vos in vestimentis ovium, intrinsecus autem sunt lupi rapaces. A fructibus eorum cognoscetis eos. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy do was przychodzą w odzieniu owczym, a wewnątrz są wilki drapieżne. Po ich owocach poznacie ich. Fałszywy prorok, wilk w owczej skórze, to ten, który zwodzi ludzi, prowadzi do błędu, prowadzi do grzechu, prowadzi do piekła. Święty Wincenty z Lerynu w dziele Commonitorium przywołuje słowo Mojżesza zawarte w Księdze Powtórzonego Prawa.
Jeśli powstanie u ciebie prorok lub wyjaśniacz snów i zapowie znak lub cud, i spełni się znak albo cud, jak ci zapowiedział, a potem ci powie, chodźmy do bogów obcych, których nie znałeś, i służmy im. Nie usłuchasz słów tego proroka albo wyjaśniacza snów, gdyż Pan, Bóg Twój, doświadcza cię, chcąc poznać, czy miłujesz Pana Boga swego z całego swego serca i z całej duszy. Za Panem Bogiem swoim pójdziesz, Jego się będziesz bał, przestrzegając Jego poleceń. Jego głosu będziesz słuchał, Jemu będziesz służył i przylgniesz do Niego. Nie należy więc słuchać błędnych nauk, które wiodą do błędu, do grzechu, do piekła. Należy słuchać Pana Boga, który wiedzie do prawdy, do dobra, do nieba. Bardzo nam to elementarne przypomnienie jest przydatne, zwłaszcza w aktualnym momencie dziejowym, kiedy powszechnie w środowiskach kościelnych krzewione są nauki i praktyki odstępcze na zgubę dusz. Już mądrze postąpimy, jeśli będziemy słuchać prawdy i czynić dobro. Już mądrze postąpimy, jeśli będziemy poznawać prawdę i czynić dobro. Już mądrze postąpimy, jeśli będziemy słuchać i czytać prawdziwą, ortodoksyjną doktrynę katolicką i praktykować ją w naszym życiu. Jeśli życie swoje będziemy układać i porządkować według reguł katolickiej wiary. Już mądrze postąpimy, jeżeli będziemy zamykać uszy na nauki i praktyki odstępcze szerzone na zgubę dusz, od kogokolwiek by nie pochodziły. Głosy fałszywe, głosy zwodzące, mącenie i fałsz, niszczenie tradycji, wprowadzanie w obieg społeczny urojonych problemów i antykatolicka restrukturyzacja struktur Kościoła katolickiego.
Fałszywe nauczanie, fałszywi pasterze. I co na to owieczki, Boże owieczki? Czy były ślepo posłuszne błędom pasterzy, wilków w owczej skórze? Pisze dalej święty Wincenty z Lerynu. Na szczęście powierzone mu owieczki Chrystusowe, bardzo około wiary katolickiej czujne i ostrożne, przypomniały sobie zawczasu przestrogi Mojżesza i mimo podziwu dla wymowy swego proroka i pasterza poznały się na pokusie. Przedtem szły za nim jak owczarnia za barankiem. Teraz zaczęły przed nim umykać jak przed wilkiem. Kościół katolicki tak nie uczy, aby gdy ktoś jest na urzędzie, a zacznie nauczać błędu, odstępstwa, być mu posłusznym. Kościół katolicki tak nie uczy, aby być posłusznym odstępstwu, błędowi, od kogokolwiek by pochodził. Święty Paweł Apostoł wyraża się w tej kwestii bardzo dosadnie. Dziwię się, że tak prędko od tego, który was powołał do łaski Chrystusowej, przenosicie się do innej Ewangelii. A ona nie jest inna, tylko są niektórzy, co was niepokoją i chcą wywrócić Ewangelię Chrystusową. Ale choćbyśmy my albo anioł z nieba głosił wam ponad to, cośmy wam głosili, niech będzie przeklęty. Jak przedtem mówiliśmy, tak i teraz znowu mówię. Jeśli by wam kto opowiadał Ewangelię prócz tej, którąście otrzymali, niech będzie przeklęty. Posłuszeństwo obcym doktrynom religijnym jest nieposłuszeństwem Bogu. Posłuszeństwo obcym praktykom religijnym jest nieposłuszeństwem Bogu. Posłuszeństwo decyzjom sprzecznym z katolickim depozytem wiary jest nieposłuszeństwem Bogu.
Kwestia poważna. Kwestia odróżnienia prawdy od fałszu jest elementarna, fundamentalna, bazowa. Wymaga rozumu i światła Ducha Świętego. Nie ma ona nic wspólnego z subiektywnym przesiewaniem. Jest po prostu jasnym odróżnieniem prawdy od fałszu, ziarna od plewy, ortodoksji od herezji. Owieczki czujne i rozumne. Kto posługuje się prawym rozumem i kto poznał dobrze wiarę katolicką, choćby przez wnikliwą lekturę katolickich tradycyjnych katechizmów, łatwo zauważy, że wiara katolicka krzewiona przez Kościół katolicki pod przewodem papieży różni się od tej religii, którą narzucono katolikom w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Jest to różnica obiektywna, nie opinia zacofanych amatorów staroci. Jest pewne, że tylko wiara katolicka jest jedyną prawdziwą wiarą, jedyną wiarą dającą zbawienie. Tak uczy Kościół, pouczony Bożym objawieniem. Wiara reformowana, by nie powiedzieć zdemolowana, do zbawienia nie prowadzi. Prowadzi do potępienia. Katolicy stają dzisiaj, nie od dzisiaj, wobec palącej kwestii wyboru. A wybór właściwie jest oczywisty. Aby zbawić duszę swoją, należy dochować wierności katolickiej wierze. Jedynej prawdziwej wierze, jedynej wierze dającej zbawienie.
Posłuszeństwo doktrynom, praktykom i zarządzeniom sprzecznym z wiarą katolicką jest nieposłuszeństwem Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi. Norymberska usprawiedliwiająca apologia posłuszeństwa, tylko wykonywaliśmy rozkazy, w sprawach wiary okazuje się procederem nie na miejscu. Prośmy Ducha Świętego o światło, o Jego dary. Prośmy o dar rozumu, który sprawia, że odróżniamy prawdziwą katolicką naukę od każdej innej i umiemy sobie prawdy jej uzasadnić. Prośmy o dar umiejętności, który sprawia, że bez szczególniejszych nauk i trudów pojmujemy jasno naukę Kościoła katolickiego. I prośmy o dar rady, który sprawia, że we wszelkich trudnych wypadkach rozpoznajemy jasno, jak mamy postąpić zgodnie z wolą Bożą. I niech nie próżnuje rozum, prawy rozum. Poznawajmy pilnie naukę Kościoła katolickiego. Poznawajmy pilnie nauczanie papieży, święcie zachowujących i wiernie wyjaśniających katolicki i apostolski depozyt wiary. Poznawajmy pilnie wiarę katolicką, choćby przez wnikliwą i pilną, codzienną lekturę katolickich tradycyjnych katechizmów. I pospieszajmy z decyzjami miłymi niebu, dla nas zbawiennymi. A co myśleć o katoliku przychodzącym do tradycji, który z uporem zachowuje w swojej duszy błąd i grzech śmiertelny? Do spowiedzi nie idzie, obraża Boga, obraża Boga trwaniem w grzechu. Czy można takiego człowieka nazwać czcicielem Boga, miłośnikiem Chrystusa? Czy nie jest taki człowiek jednym spośród tych, którzy, jak przestrzega dzisiaj Pan nasz Jezus Chrystus, tylko mówią: Panie, Panie?
Badaj dobrze swoje sumienie i zaprzestań obrażać Pana Boga. Proś Boga o zmiłowanie i z pokorą odpraw dobrą spowiedź. Drodzy wierni, święty Hilary, biskup, tak komentuje Ewangelię, którą dzisiaj czyta nam Kościół Święty, Matka nasza. Pan nakazuje, aby urok słów i pozory łagodności sprawdzać owocami postępowania. Należy sprawdzać nie za kogo się kto podaje, lecz jaki jest w działaniu, ponieważ wielu przyodziewa owczą wełną wilczą wściekłość, a zatem jak ciernie nie rodzą winnych jagód, osty fig, dzikie drzewa nie wydają dobrych jabłek, tak owoc dobrego dzieła nie tkwi w udawaniu i dlatego poucza, że każdego należy rozpoznawać po czynach. Ci bowiem nie osiągają Królestwa Niebieskiego samymi tylko słowami, ani też kto tylko mówi: Panie, Panie, nie będzie jego dziedzicem. Cóż to bowiem za zasługa mówić Panu: Panie, czyż Panem nie będzie, jeśli go tak nie nazwiemy? I jakim uświęceniem służby jest wywyższanie imienia, gdy wejście do Królestwa Niebieskiego przygotowuje raczej poddanie się woli Bożej niż wywyższanie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czyż nie w Twoje imię prorokowaliśmy? Teraz więc potępia oszustwo fałszywych proroków i pozory obłudników, którzy spodziewają się chwały własnej z mocy słowa w głoszeniu nauki, w wypędzaniu demonów i tego rodzaju mocy dzieł. I tak przywłaszczają sobie Królestwo Niebieskie, jakby ich własnością było coś, co mówią lub czynią, nie zaś jakby wszystkiego dopełniała moc Boża. Gdy znajomość zasad wiary przynoszona jest przez czytanie, to imię Chrystusowe odpędza demony.
Zasługiwać zatem mamy na ową szczęśliwą wieczność. Od nas samych czegoś się oczekuje, abyśmy dobra pragnęli, zła wszelkiego unikali, a wielkim staraniem przykazania niebiańskie spełniali. Aż takimi dziełami Bogu znani się staniemy raczej przez czynienie tego, czego On chce, niż przez chlubienie się tym, co On może, odwracając się i odrzucając obrzydliwość dzieł niesprawiedliwych w gnieździe naszym. Drodzy wierni, fałszywy pasterz wiedzie do zmieszania religii i kultur. Dobry pasterz wiedzie do Chrystusa, jedynego Pana i Zbawiciela, w jednym świętym, katolickim, apostolskim Kościele. Czas próby przed nami, czas świadectwa, czas odrzucenia grzechu i błędu, od kogokolwiek by nie pochodziły. Czas wierności prawdzie i czas dobrych czynów. Matko Boża, wspomożycielko wiernych, wspomóż nas w dniach obecnych w zaszczytnym trudzie wierności, abyśmy w godzinie śmierci mogli doznać Twojej łaskawej miłości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.